Czy wiedziałeś, że przepowiednia tajemniczego świętego podważyła wszystko, co było wiadomo o Kościele katolickim? Wyobraź sobie, że powiedziałbym ci, że Ojciec Pio, człowiek o enigmatycznej wierze, przewidział, że młody kapłan zostanie papieżem, a ta przepowiednia zawierała niepokojącą wizję krwi. Co to ukryte wydarzenie może ujawnić o losie i wierze? A więc, moi bracia, czy wiedzieliście, że Ojciec Pio przepowiedział, że święta Jan Paweł drugi zostanie papieżem? Karol Józef Wojtyła, później znany jako Jan Paweł drugi, był zaledwie młodym kapłanem, kiedy udał się do klasztoru San Giovanni Rotondo, aby wyspowiadać się u Ojca Pio. Podczas spowiedzi Ojciec Pio zabrał go do miejsca odosobnienia, wysłuchał jego spowiedzi, udzielił mu rozgrzeszenia i zrobił zaskakującą przepowiednię. Zostaniesz papieżem. Następnie dodał tajemniczym tonem: widzę krew. Zostaniesz papieżem, ale widzę krew. Opowiadając o tym zdarzeniu swoim towarzyszom, Wojtyła śmiał się z przepowiedni. Ojciec Pio musi żartować, skomentował. Jak ja, prosty ksiądz, mógłbym zostać papieżem? Ponadto papieże zawsze byli Włochami. Od pięciu wieków żaden papież nie pochodził z innego kraju. Z pewnością chciał mnie wkręcić. Jednak los zaskoczył wszystkich. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku Wojtyła został Janem Pawłem drugim. Już jako papież odwiedził grób Ojca Pio w San Giovanni Rotondo i poprosił kapucynów, aby rozpoczęli proces beatyfikacyjny Ojca Pio, oświadczając: to święty, którego muszę kanonizować. Przepowiednia Ojca Pio, naznaczona tajemniczą wizją i odniesieniem do krwi, spełniła się w niespodziewany sposób, podważając oczekiwania i granice czasu. Tajemnica kryjąca się za tymi słowami nadal fascynuje i inspiruje, ujawniając historię wiary i przeznaczenia splątaną w zaskakujący sposób. Jeśli ta historia również Cię poruszyła lub masz specjalną prośbę, zostaw swoją intencję modlitewną w komentarzach i nie zapomnij zostawić lajka pod filmem, aby wesprzeć nasz kanał i otrzymywać więcej inspirujących treści.